Cześć, siemano, tutaj Szatan. Witam was w filmie przedstawiającym nowość na serwerze, a mianowicie event z klatkami. W zasadzie automatyczny event z klatkami. Jest ze mną Ami, która pomoże mi przedstawić ową nowość. Przywitaj się.
Cześć, cześć, cześć.
Okej, no i od razu przejdziemy do tego, na czym ten event polega. Tak więc, jak sama nazwa wskazuje, są to klatki 1 vs 1. No i aby skorzystać z tego eventu, aby się poklepać, musimy przyjść na spawna z określonym wcześniej przez po prostu z przeciwnikiem, z którym będziemy walczyli, dane EQ, no, które będziemy mieli podczas walki. Tak więc przychodzimy z tym EQ na spawna i ten zestaw, to właśnie EQ mamy wypisane pod zestawem. Jak na razie mamy ustalone cztery zestawy, z którymi możemy walczyć, więc możemy sobie wpisać komendę, która przedstawi nam te zestawy. Mianowicie jest to komenda duel lub komenda pojedynek. Tu mamy komendy co do właśnie tego eventu i wpisujemy sobie duel zestaw. Tu wyskakuje nam, żebyśmy wybrali przedmioty, z jakimi będziemy walczyli. I wpisujemy sobie na przykład duel zestaw pierwszy. No i tu możemy zobaczyć, że będziemy walczyli aktualnie z takim ekwipunkiem i z takim też ekwipunkiem musimy przyjść na spawna pod klatkę. Tak więc gdy już przyjdziemy z tym EQ sobie na spawna, to szukamy tabliczki w stronę klatki po prostu z podpisem klatka i idziemy w tamtą stronę. Tak więc my tu sobie podlecimy. Tu od razu idziemy w lewo i już widzimy, że nam się pojawi budowla. Tak więc podchodzimy sobie tutaj. Ok, i gdy już mamy sobie to EQ właśnie przygotowane, jeszcze raz wybieramy zestaw, z którym będziemy walczyli. My akurat mamy przygotowany sobie zestaw trzeci, więc tutaj będzie jeden koks, jeden mieczyk, sharpness 5, jeden set, protection 4 i potka speeda. No i jedzonka. Jedzonka jest akurat w każdym zestawie i tego przynosimy, ile chcemy. Ok, tak więc gdy już mamy zestaw przygotowany, to wpisujemy duel nick, czyli na przykład pojedynek, czy tam duel.
Duel Sam, tak? Ja wysłałem teraz jej zaproszenie i Ami to po prostu przyjęła. Tak więc zaczynamy walkę, no i jedziemy, nie?
Może byś seta założył.
Oj, dobra, nieważne. <laughs>
No i jeszcze taka uwaga od nas, żebyście nie patrzyli, jak się klepiemy, bo to jest walka całkowicie frikilowska.
Dobra, jedziemy. Tak więc potem możemy wszystko normalnie pić i jedziemy.
There is no place and no moment in history where I could stand and say, arithmetic begins here, now.
Okej, tak więc jak widzicie na czacie się pokazało, że rozgrywka na arenie się zakończyła i wygrał gracz szatan150, dziękuję, dziękuję. No i koniec areny tutaj za 10 sekund, czyli możemy w tym czasie pozbierać sobie eku przeciwnika. No i teleportuje nas tutaj przed klatkę. A osoba, która zdedała, oczywiście ma bana i no i straciła ranking, a my go zyskaliśmy. Tak więc to o to właśnie tutaj chodzi, tak więc tutaj jeszcze parę informacji co do tego eventu. Tak więc event będzie włączany będzie co tydzień, co weekend. Tak więc w sobotę i niedzielę będzie można przychodzić, się poklepać w klatce 1 vs 1. Gdy na arenie trwa walka, kolejna para może zapisać się do kolejki i po aktualnej walce zostaną przeniesieni na arenę.
Pamiętajcie, że ekwipunek oraz jego ilość musi się zgadzać z wybranym zestawem.
Czyli nie możemy mieć w ekwipunku ani za dużą ilość, ani za małą ilość itemów.
Place and no moment in history.
Where I could stand and say, arithmetic begins.
A gdy zauważycie, że na czacie pojawiła się informacja, że rozpoczyna się walka, możecie przyjść i ją obejrzeć.
Propozycje zestawów możecie podawać w specjalnym temacie na forum, do którego link znajdziecie w opisie. Tak więc to by było na tyle. Zapraszamy w weekend, już w najbliższy weekend, do brania udziału w evencie. No i good luck, have fun. Yo!
Cześć!